Tobie. Spraw, aby podtrzymywała jedność Twojego Kościoła przez Chrystusa Pana naszego. Do zawarcia sakramentalnego związku małżeństwa przygotowują się następujące osoby. Kamil, przepraszam, to już zamknięte. Dobrze. Jarosław Kilian, kawaler z Piechut, nasza parafia, i Paulina Katarzyna Juszak, panna z Padwi Narodowej i parafia Padew Narodowa. Zapowiedź pierwsza. Jeśli komuś znane byłyby okoliczności, które jako przeszkoda rozrywająca, wiążąc wyżej wymienione osoby, zawierany przez nie związek małżeński czynią nieważnym, w sumieniu zobowiązany jest powiadomić kancelarię parafialną. Przeżywamy 11. niedzielę zwykłą w ciągu roku. W liturgii tego tygodnia w najbliższą środę przypada wspomnienie świętego Alojzego Gonzagi. Natomiast w sobotę będziemy przeżywać uroczystość Narodzenia świętego Jana Chrzciciela. Piątek, 23 czerwca, będziemy obchodzić Dzień Ojca. W modlitwie będziemy polecać dobremu Bogu wszystkich ojców. Przed Kościołem rozprowadzane są tygodniki Gość Niedzielny i Niedziela, w którym między innymi tytuły Bezwzględna moc prawdy, Byłem kłamcą, Tylko papierek czy coś więcej, Ojcem być, Bardziej ryzykowny świat. To tylko niektóre z tytułów tego numeru. Polecam zarówno jeden, jak i drugi. Zawsze można znaleźć ciekawe informacje i tematy, tytuły pogłębiające naszą wiedzę, także wiedzę religijną. Słowa podziękowania kieruję na ręce państwa sołtysów dla poszczególnych wspólnot wiejskich. Dziękuję za nasze modlitewne spotkania podczas Dni Krzyżowych. Dziękuję za złożone na Kościół ofiary. Bóg zapłać. Podziękowania ku wszystkim, poczynając od malutkich dzieci, którzy przychodzili do naszego parafialnego kościoła w czasie oktawy Bożego Ciała, aby dziękować Panu Bogu za dar Eucharystii. Dziękuję za wspólną modlitwę. Bóg zapłać. Podziękowania dla wyznaczonych rodzin Zarównia za przygotowanie kościoła, jego wysprzątanie oraz za ofiary na kwiaty. Bóg zapłać. O sprzątanie w przyszły piątek ze względu na sobotni ślub proszę kolejną grupę rodzin.
Za wszystkie ofiary na Kościół złożone w minionym tygodniu dziękuję mieszkańcom Zachwiejowa, pani Kazimierze Uzar z Zarównia, panu Adamowi Uzar z Zarównia. Panu Adamowi dziękuję również za ofiarę na malowanie dachu kościoła. Wszystkim ofiarodawcom Bóg zapłać. Panu Andrzejowi Mokry pragnę podziękować za wyremontowanie kosiarki ciągniczka. Bóg zapłać. W najbliższą sobotę po długiej przerwie będziemy zbierać nakrętki od godziny 9. Serdecznie proszę o pomoc, jeśli to możliwe, moich stałych pomocników. Będę wdzięczny. Kończy się rok szkolny. Serdecznie zapraszam i proszę jednocześnie o skorzystanie z sakramentu pokuty. Zaproszenie kieruję ku wszystkim dzieciom, młodzieży, aby czystym sercem dziękować Bogu za ten czas. Może bywało różnie, przyczyny zapewne były też różne, finał może nie jest do końca satysfakcjonujący, ale otrzymaliśmy w darze ten czas od Boga i szansę na jego zagospodarowanie. Dlatego w tej postawie wdzięczności powinniśmy przeżywać zakończenie roku szkolnego, wdzięczności skierowanej ku Bogu i ku ludziom. Spowiadam przed mszami popołudniowymi. Najprawdopodobniej 17 lipca rozpocznie się kolejny etap prac przy polichromii naszego kościoła. Intencje w nadchodzącym tygodniu odprawiane będą w następującym porządku. Jutro msza święta w intencji zmarłych świętej pamięci Janiny i Czesława Gudzy. We wtorek msza święta dziękczynna z prośbą o Boże błogosławieństwo w 18. rocznicę urodzin Katarzyny, a mszę zamówili rodzice i brat. W środę w intencji zmarłych świętej pamięci Genowefy, Stanisława, Czesława, Kazimierza Łączów, Weroniki i Wawrzyńca Kościelnych. W czwartek w intencji zmarłych Mateusza, Franciszki i Katarzyny Popiołek. W piątek w intencji zmarłych Zofii Piechota w 20. rocznicę jej śmierci i Józefa Piechoty. W sobotę o godzinie 14 msza święta ślubna, o 17 w intencji zmarłych Stanisławy i Jakuba Piechotów. W niedzielę o 8 w intencji świętej pamięci Władysława, Janiny i Krystyny Łączów, o 10:30 w intencji zmarłych Józefy, Stanisława Barszcz i Jana Wiśniowskiego. Na rozpoczynający się nowy tydzień przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami.
I z duchem
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki. Pan kiedyś stanął nad brzegiem, szukał ludzi, gotowych już za nim, wyłonił serca, Bożą prawdą, chwałą. Usta przyśpieszyli modlitwie swą pozostawisz razem z nowy zacząć Pana to wypadł świeciony usta przyśpieszyli modlitwie swą pozostawisz razem z nowy zacząć.